Nazywa. On też tego dokona. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Duch Pański nade mną, posłał mnie głosić dobrą nowinę ubogim.
Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś, on wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Powiedział, jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemykał jego sandała.
Działo się to w Betanii po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, pozwólcie, że na samym początku, kiedy po raz pierwszy tu się spotykamy, odpowiadając na to powitanie, które ksiądz proboszcz wypowiedział we wstępie do liturgii, ja również przywitam się z wami tym naszym pozdrowieniem takim pięknym, tradycyjnym, chrześcijańskim. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, w ten dzisiejszy sobotni wieczór, kiedy rozpoczynamy już świętowanie Dnia Pańskiego, kolejnej trzeciej już niedzieli Adwentu, ten różowy kolor szat liturgicznych przypomina nam bardzo wyraźnie, że już blisko, bardzo blisko, coraz bliżej te piękne święta Bożego Narodzenia, na które zawsze tak czekamy, ale które niestety w tym roku będziemy chyba trochę inaczej przeżywać. Wszystko na to wskazuje. Ale w takim właśnie czasie, kiedy już przybliżamy się do tych świąt, gromadzimy się tu w świątyni po to, aby rozpocząć i aby przeżyć te nasze tego, tegoroczne rekolekcje adwentowe. I niedawno, jak chyba pamiętamy, mamy świadomość, weszliśmy w nowy rok liturgiczny. Niedawno, bo dwa, tysiące, dwa tygodnie temu, w pierwszą niedzielę Adwentu, nowy rok liturgiczny się rozpoczął. I w naszym polskim kościele ten rok liturgiczny jest poświęcony tajemnicy Eucharystii. Warto przypomnieć, że to już jest drugi z kolei rok, kiedy tej tajemnicy Eucharystii chcemy dotykać. Drugi rok z trzyletniego cyklu, bo tak to zostało zaplanowane. I być może pamiętamy, że w tym roku liturgicznym, który się skończył w poprzednim roku, Patrzyliśmy na tę Eucharystię, zastanawiając się, czym ona dla nas jest, jak to jest wielki dar Jezusa dla nas, jak wielka też tajemnica naszej wiary. Takie było hasło tamtego roku, wielka tajemnica wiary. Natomiast w tym roku chcemy też popatrzeć na Eucharystię, ale chcemy, siostry i bracia, popatrzeć na to, jak my, jako uczniowie Jezusa, przeżywamy ten wielki dar. Jak my go przeżywamy wtedy, kiedy celebrujemy Eucharystię. Takim hasłem tego roku, słowami przewodnimi, które nam towarzyszą, są słowa zgromadzeni na świętej wieczerzy. Zgromadzeni na świętej wieczerzy. A więc zobaczcie, to jest to, co my w tej chwili czynimy. To, co się tu dzieje w tym momencie. Jesteśmy zgromadzeni na tej świętej wieczerzy. I siostry i bracia, w tym roku nam właśnie Kościół podpowiada, abyśmy nad tym się zastanowili, abyśmy nad tym czynili refleksję, abyśmy umocnili jeszcze bardziej swoją wiarę i to przekonanie, jak ważne jest to, zobaczcie, abyśmy rzeczywiście się gromadzili w każdą niedzielę na tej świętej wieczerzy, którą jest Eucharystia. Ale też z drugiej strony chce nam Kościół pomóc uświadomić sobie, jak bardzo ważną sprawą jest, byśmy nie tylko tu się gromadzili, zauważcie. Nie tylko byśmy byli obecni fizycznie, obecni tutaj, ale byśmy przeżywali to wszystko, byśmy pięknie, głęboko przeżywali celebrację tego wielkiego daru, jakim jest Eucharystia. Kochani moi, chciałbym, byśmy nasze rekolekcje tegoroczne, kiedy wchodzimy znowu w ten nowy rok liturgiczny, bo tak jak wspomniałem, on się niedawno zaczął, byśmy też właśnie temu poświęcili, byśmy uczynili te refleksje na ten temat, zobaczcie. Zgromadzeni na świętej wieczerzy, jak przeżywamy ten dar, którym jest Eucharystia. I siostry i bracia, pozwólcie, że w tym momencie, idąc dalej w tym naszym rozważaniu, w tej refleksji, odwołam się do tego, co miało miejsce przed dwoma tysiącami lat. Otóż przypomnijcie sobie, kiedy Pan Jezus ustanowił już Eucharystię w wieczerniku, kiedy dał nam ten wspaniały sakrament Kiedy przemienił chleb w swoje ciało, wino w swoją krew. Kiedy uczniowie spożywali tę Eucharystię, to Jego ciało i tę Jego krew, Jezus, przypomnijcie sobie, dał jeszcze wtedy tym swoim uczniom jeden bardzo ważny nakaz, taki swoisty testament, tak to trzeba powiedzieć. Wypowiedział te słowa, które my przecież dobrze znamy i pamiętamy, bo one są wypowiadane w każdej mszy świętej i za chwilę też będą tu wypowiedziane, mianowicie te słowa: to czyńcie na moją pamiątkę. I siostry, bracia, trzeba bardzo jasno powiedzieć, że apostołowie bardzo dobrze zrozumieli ten nakaz Jezusa, ten Jego testament. Bardzo dobrze zrozumieli, o co Jezusowi chodziło. Potem już, kiedy Jezus zmartwychwstał, kiedy wstąpił do nieba, tak jak On nakazał, zaczęli się gromadzić, początkowo po domach, bo kościołów wtedy nie było. Gromadzili pierwszych wyznawców Jezusa, tych, którzy się nawracali, którzy przyjmowali chrzest w imię Trójcy Świętej i sprawowano Eucharystię. Nazywano to łamaniem chleba, łamanie chleba. Sprawowano Eucharystię. Spożywali ten chleb, który łamali, pili z kielicha wina i wierzyli, zobaczcie, że to nie jest zwykły chleb i zwykłe wino, ale że to jest ciało i krew Jezusa, bo przecież Jezus sam tak powiedział, sam o tym zdecydował i nakazał czynić to na swoją pamiątkę. I moi kochani, musimy tu bardzo jasno to powiedzieć i podkreślić, że również i my, współcześni uczniowie Jezusa, żyjący dzisiaj w dwudziestym pierwszym już wieku, też powinniśmy być posłuszni woli Jezusa, tym słowom, temu Jego testamentowi, który wypowiedział: to czyńcie na moją pamiątkę. I chcemy być posłuszni. Siostry i bracia, zobaczcie, trzeba, abyśmy rzeczywiście tak, jak Jezus tego pragnął, godnie i z wdzięcznością przyjmowali ten dar, jakim jest Eucharystia. Byśmy w każdą niedzielę gromadzili się właśnie tutaj w świątyni po to, aby sprawować tę wielką tajemnicę naszej wiary, aby sprawować Eucharystię. Bo musimy sobie uświadomić bardzo jasno i to podkreślić, siostry i bracia, że wtedy, kiedy gorliwie bierzemy udział w Eucharystii, to wtedy rzeczywiście posłusznie wypełniamy wolę Jezusa, naszego Pana. On tego chciał, zobaczcie. To czyńcie na moją pamiątkę. I kiedy bierzemy udział w Eucharystii, to również jest to Taki widoczny, zewnętrzny znak naszej przynależności do tej wspólnoty uczniów Chrystusowych, którą jest wspólnota Kościoła. Ale trzeba też podkreślić, i to bym chciał również zrobić teraz w tym kazaniu wprowadzającym nas w tematykę rekolekcji, że dla nas chrześcijan, zobaczcie, Eucharystia jest takim bardzo mocnym fundamentem. Siostry i bracia, bardzo mocnym fundamentem, zobaczcie, na którym my budujemy całe nasze życie chrześcijańskie. Pamiętajmy, że bez tego fundamentu, jakim jest Eucharystia, chrześcijanin, człowiek wierzący, uczeń Jezusa naprawdę nic dobrego nie potrafi zbudować w swoim życiu i nic dobrego uczynić. Zobaczcie, bez tego fundamentu nie da się sensownie, mądrze, dobrze przeżyć swojego życia tu na tej ziemi. Ilekolwiek lat tego życia człowiek dostaje od Pana Boga, jedni mniej, jedni więcej. Ale siostry i bracia, więcej trzeba powiedzieć i dodać tutaj. Mianowicie bez tego fundamentu, jakim jest Eucharystia, pamiętajmy, nie uda się również człowiekowi osiągnąć szczęśliwej wieczności, a więc dojść do domu Ojca w niebie, jak pięknie mówimy. Pamiętajmy, że droga do nieba, do zbawienia prowadzi przez ołtarz, przez Eucharystię. Nie ma, siostry i bracia, innej drogi do nieba, do zbawienia. A dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak wam to mówię i w ten sposób was przekonuję? Bo zobaczcie, to właśnie poprzez Eucharystię Jezus, nasz Pan, prowadzi nas drogami tego ziemskiego życia właśnie do domu naszego Ojca w niebie. Bo przecież zauważcie, tutaj na Eucharystii karmimy się ciałem Jezusa, tym chlebem żywym, który z nieba zstąpił, jak sam Jezus mówi, kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. A więc zobacz, Jezus mówi bardzo jasno, że bez tego duchowego pokarmu, jakim jest Eucharystia, Jego ciało, człowiek nie będzie żył na wieki z Bogiem w niebie, nie osiągnie szczęśliwej wieczności. Ale również tu na Eucharystii, zobaczcie, przecież kiedy przychodzimy, słuchamy również Bożego Słowa, tego Bożego Słowa, które dla nas na tej drodze do nieba, do domu Ojca jest takim bardzo jasnym, czytelnym drogowskazem, który nam tę drogę wskazuje i nic innego poza Bożym Słowem nie wskaże nam tej drogi do nieba, do domu Ojca. Dlatego właśnie, siostry i bracia, Eucharystia daje życie, jak nam to Kościół podpowiada. Eucharystia bowiem umacnia nas tu w tym ziemskim życiu i Eucharystia daje nam też tę gwarancję, jak Jezus mówi, życia wiecznego, życia, które się nigdy nie skończy w domu naszego Ojca w niebie.
Ale siostry i bracia, kiedy dziś gromadzimy się tu na rozpoczęciu tych rekolekcji i kiedy sobie uświadamiamy te wszystkie jakże ważne sprawy przecież dla nas, to trzeba byśmy również zauważyli, i to chyba nie trudno jest zauważyć, że dziś ludzie, nawet ochrzczeni, wydawałoby się wierzący, uczniowie Jezusa, nierzadko lekceważą ten testament Jezusa, który On wypowiedział w wieczerniku i te słowa: to czyńcie na moją pamiątkę. Nierzadko się dziś zdarza, że ludzie lekceważą Eucharystię, że coraz więcej ludzi, popatrzcie, bo kiedy się rozglądniemy wokół siebie, to chyba łatwo to dostrzeżemy, że coraz więcej ludzi gardzi tym wielkim darem, jakim jest Eucharystia. A dlaczego tak się dzieje? Ano dzieje się tak przede wszystkim dlatego, zobaczcie, że w tym ziemskim życiu my jako ludzie jesteśmy narażeni na, na różne zgubne propozycje, na różne pokusy ze strony tego, którego Pismo Święte nazywa ojcem kłamstwa, a więc ze strony szatana. Kochani moi, zauważmy, jak bardzo przebiegły jest szatan dzisiaj. On się posługuje najnowszymi metodami, środkami przekazu, najnowszymi sposobami dotarcia do ludzkiego serca, do ludzkiego umysłu. Ma w tym świecie również wielu ludzi, którzy mu w tym pomagają. I człowiek myślący, patrzący trzeźwo na rzeczywistość, łatwo to dostrzeże. I łatwo możemy dostrzec, że dziś nieraz ten szatan z pierwszych stron gazet, nieraz z ekranów telewizyjnych, nieraz gdzieś tam może z monitorów, monitorów komputerowych woła do nas i mówi: żyj tak, jakby Boga nie było. Po co ci Pan Bóg? Po co ci msza święta? Ty sobie dasz rady w tym świecie, to ci jest niepotrzebne. I tak oto zobacz ten wielki dar Jezusa, jakim jest Eucharystia. Tak często bywa dziś lekceważony i może nawet ludzie, którzy lekceważą Eucharystię, którzy gardzą Eucharystią, a uważają się za chrześcijan wierzących, nie zdają sobie sprawy z tego, że gardząc Eucharystią, po prostu podcinają swoje chrześcijańskie korzenie. I w ten sposób człowiek krok po kroku, zobacz, oddala się od Pana Boga i schodzi z tej drogi zbawienia, którą Jezus chce nas ku niebu prowadzić. A skoro schodzi z drogi zbawienia, to nie trzeba chyba dodawać, na jaką drogę wtedy człowiek wchodzi, kiedy gardzi Eucharystią.
Siostry i bracia, zauważmy zatem, jak łatwo można się dziś oddalić od Jezusa i od tego wielkiego daru, jakim jest Eucharystia. Jak łatwo można zejść z tej drogi, którą On chce nas ku niebu prowadzić. Bo być może w życiu niejednego człowieka zaczyna się od tego, że człowiek sobie pomyśli, a czy muszę w każdą niedzielę pójść na mszę świętą do kościoła? Przecież świat się nie zawali, jak nie pójdę, nic się takiego nie stanie. I zobacz, od tego się zaczyna. I potem bardzo często tak bywa, że za tym idą dalsze grzechy, lekceważenie Eucharystii, lekceważenie spowiedzi, innych sakramentów, lekceważenie Bożych przykazań i tak człowiek schodzi z tej drogi zbawienia. I dlatego, siostry i bracia, Jezus pragnie, abyśmy się nad tym wszystkim zastanowili. I dlatego daje nam też ten czas naszych rekolekcji adwentowych. Popatrz, rekolekcje są takim szczególnym czasem danym nam przez samego Pana Boga. A my w tym czasie rekolekcji możemy bardzo wiele zmienić, bardzo wiele naprawić w swoim życiu i możemy, zobacz, jeszcze mocniej teraz przylgnąć do tego Jezusa obecnego pośród nas właśnie w tej tajemnicy Eucharystii. Bo pamiętajmy o tym, że wiarę w naszym ziemskim życiu ciągle nam trzeba odnawiać, ale i swoją miłość do tego Jezusa, który został z nami pod postaciami chleba i wina w Eucharystii, też trzeba ciągle odnawiać i umacniać. I zobacz, rekolekcje mają właśnie takie zadanie, aby nam w tym pomóc. To jest taki czas, kiedy możemy umocnić i odnowić swoją wiarę i swoją miłość do Jezusa Eucharystycznego. I potrzeba tylko właściwie jednego, potrzeba naszej dobrej woli, naszego zaangażowania. Potrzeba nam się po prostu otworzyć na dar i na działanie Ducha Świętego i znaleźć też czas na udział w tych rekolekcjach adwentowych, aby przychodzić tu do kościoła każdego dnia. Rekolekcje, jak słyszeliśmy, trwają do środy, aby tu w kościele słuchać Bożego Słowa, aby otwierać to swoje serce, swój umysł na głos Pana Jezusa. Warto też pamiętać, że to jest taka wielka nasza wspólna odpowiedzialność, siostry i bracia. Owszem, odpowiedzialność za swoją wiarę, ale pamiętajmy również, że za wiarę młodego pokolenia także jesteśmy odpowiedzialni.
Siostry i bracia, przecież to młode pokolenie, wasze dzieci, wnuki mają nieść tę wiarę dalej w następne lata, w następne dziesięciolecia. Tak sobie pomyślcie, nieraz tak się zastanawiamy, jak to wszystko będzie wyglądało za pięć, dziesięć, dwadzieścia lat. Nieraz może się nawet trochę boimy, lękamy tej przyszłości, jaka ona będzie. Siostry i bracia, pamiętajmy, że my już dziś w dużej mierze o tym decydujemy, jaka będzie przyszłość. Czy to będzie sensowna przyszłość przeżywana z Panem Bogiem, czy nie daj Boże przyszłość bezsensowna, nieszczęśliwa, przeżywana bez Boga, bo tak niektórzy by chcieli i tak próbują kształtować tę rzeczywistość, w której żyjemy i Pana Boga wyrzucają na margines. Zobaczcie, jak bardzo wielu młodych ludzi też wyrzuciło na margines Pana Boga, gdzieś tam zepchnęło Go w swoim życiu, już niedługo po bierzmowaniu odeszli od wiary, od Kościoła, od Eucharystii. Pamiętajmy, od nas w dużej mierze zależy, jak to się wszystko w przyszłości ułoży. Chciejmy sobie też uświadomić właśnie tę odpowiedzialność naszą. I chciejmy uświadomić sobie, że aby rzeczywiście to wszystko jakoś się układało i była nadzieja tej przyszłości, że ona będzie sensowna, to trzeba nam właśnie wiarę umacniać, odnawiać. Trzeba nam też tę wiarę przekazywać młodemu pokoleniu, bo siostry i bracia, dziś tak bardzo tego brakuje i tak bardzo często po prostu my tego nie traktujemy poważnie. Pamiętajmy, od nas samych zależy w dużej mierze, jak to się wszystko ułoży w przyszłości. A zatem, siostry i bracia, rozpoczęły się już te nasze rekolekcje adwentowe. I tak wam powiem, że Jezus nas tutaj zaprasza właśnie po to, byśmy jeszcze mocniej do Niego przylgnęli przez ten czas Eucharystii, byśmy jeszcze mocniej przylgnęli do tego wielkiego daru, jakim jest Eucharystia. Przybywajmy zatem tu do świątyni w kolejne dni rekolekcji, aby słuchać Słowa Bożego, aby korzystać z sakramentów, aby przez to rzeczywiście przybliżyć się do Jezusa. Siostro i bracie, Jezus teraz cię do tego zaprasza. A wiesz, dlaczego cię zaprasza? Bo dlatego, że Jemu na tobie zależy. On nie chce, żebyś szedł jakąś drogą przez to życie, drogą, która może prowadzi donikąd. Tak bardzo wiele ludzkich dróg prowadzi dziś donikąd, siostry i bracia, donikąd. Ale Jezus chce cię prowadzić tą jedną, jedyną sensowną drogą, którą idąc i to ziemskie życie możesz dobrze, mądrze, sensownie przeżyć, ale również kiedyś możesz dojść tam, gdzie wszyscy zdążamy, do szczęśliwej wieczności, do domu naszego Ojca w niebie. Amen.
Kochani moi, pozwólcie, że od razu w tym momencie, korzystając, że jestem tu przy ambonie, przypomnę program tych naszych rekolekcji adwentowych. Otóż one się dziś zaczęły już tą sobotnią wieczorną mszą świętą, bo to już jest niedzielna Eucharystia, tak jak wiemy, w Wigilię trzeciej niedzieli Adwentu. I przez niedzielę msze święte i te spotkania rekolekcyjne będą według zwyczajnego niedzielnego porządku, według tych godzin, jakie każdej niedzieli tutaj macie sprawowane msze święte. Natomiast potem od poniedziałku do środy, bo tak jak wspomniałem, do środy trwają te rekolekcje, te spotkania rekolekcyjne będą tutaj w świątyni cztery razy w ciągu dnia. Rano o szóstej trzydzieści, potem o godzinie dziewiątej, o szóstej trzydzieści to są roraty, jak wiemy, o dziewiątej, o szesnastej i o osiemnastej znowu roraty na, jako ostatnia już msza święta wieczorem. Moi kochani, w stosunku do tego, co bywało dotąd, tak jak mi ksiądz proboszcz powiedział, do tego programu, jaki miewaliście zazwyczaj, jest dołożona jeszcze ta jedna msza święta o szesnastej. Wiemy chyba dobrze dlaczego, bo są te ograniczenia i chodzi o to, aby rozdzielić się na te kolejne msze, aby rzeczywiście więcej ludzi miało szansę wziąć udział mimo tych ograniczeń. Robimy to świadomie, zobaczcie. U nas w Głogowie, w naszej parafii się zakończyły rekolekcje w środę też, tą ostatnią. Nawet było sześć spotkań dziennie rekolekcyjnych, a zwykle też mamy trzy. Dla, tak bywało dotąd, właśnie dlatego, żeby ludziom dać szansę. I my też sobie to tak jakoś poukładajmy w naszej świadomości, że jest czas inny, zobaczcie, czas trudny, że są te rozmaite przeszkody, bo ograniczenia są przeszkodą. Ale właśnie mamy tę szansę, żeby jakoś tak się podzielić na te kolejne msze święte. Jednemu taka godzina odpowiada, innemu inna. I tak to właśnie pomyślmy, tak to uczyńmy, zobaczcie, żeby jak najwięcej wiernych miało szansę wziąć udział w tych rekolekcjach i również skorzystać ze spowiedzi, bo drodzy moi, w każdy dzień, w każdy dzień się będzie można spowiadać. Tak to jest zaplanowane, nie ma jakiegoś osobnego, oddzielnego dnia spowiedzi, bo wiemy, że no dotąd tak to bywało często, że był jeden szczególny dzień spowiedzi na rekolekcjach, zwłaszcza przed świętami, jak jest bliżej świąt. No i ludzie się tłumnie gromadzili, no teraz nie możemy się tak tłumnie gromadzić, bo jest czas taki, jaki jest, dlatego też właśnie wykorzystujmy tę okazję każdego dnia, aby krok po kroku, można powiedzieć, Grupa po grupie się mogła wyspowiadać. Pewna grupa wcześniej wiernych, pewna grupa później. Tak to patrzmy na to bardzo dojrzale, bo czas jest trudny, jak mówię, ale nawet ten trudny czas, zobaczcie, może nas czegoś nauczyć. Pan Bóg wie, co robi i tak to właśnie wszystko wygląda. Kochani moi, jeszcze was poproszę, pozwólcie o dwie sprawy. Mianowicie proszę was o modlitwę w intencji tych rekolekcji. Wspierajmy to dzieło modlitwą, będziemy się tu razem, wspólnie w Kościele modlić, ale też i w waszych osobistych modlitwach. Polecajcie Panu Bogu tę sprawę. I druga moja prośba jest taka, byście też byli tymi świadkami, apostołami Jezusa. Mówmy innym, przypominajmy w naszych domach, w naszych rodzinach, że są rekolekcje, że też jest okazja do spowiedzi, bo święta blisko, że Jezus czeka na każdego, nikogo nie odrzuca, nie przekreśla. Umiejmy o tym powiedzieć i dać to świadectwo, bo zobaczcie, szczególnie dziś w tym czasie, trudnym czasie, takie świadectwo naprawdę jest bardzo, bardzo potrzebne. A zatem, kochani, przeżyjmy pięknie, owocnie ten czas rekolekcji, który Pan Bóg nam w tym trudnym roku daje, jako przygotowanie do tych świąt Bożego Narodzenia, które inaczej będziemy przeżywać niż zazwyczaj, ale ważne, żebyśmy się duchowo przygotowali i rzeczywiście duchowo to wszystko pięknie przeżyli.
Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego.